Z polecenia wiemy, że samochód jedzie autostradą ze stałą prędkością i w czasie półtorej godziny przejechał sto sześćdziesiąt pięć kilometrów, w tym właśnie równym tempie. Policzmy na początek, z jaką prędkością porusza się samochód na autostradzie. Tutaj musimy zastosować wzór znany z fizyki. V to się równa S podzielić przez T. I teraz podstawmy do tego wzoru w miejsce literki S sto sześćdziesiąt pięć kilometrów, w miejsce literki T półtorej godziny. Dzieląc te liczby otrzymamy sto dziesięć kilometrów na godzinę. Taka była prędkość na tym odcinku. No i teraz przyjmujemy, że samochód nadal porusza się ze stałą prędkością, ale chcemy policzyć, jaką odległość pokonuje w czasie dwie i pół godziny. Przekształćmy ten wzór, mnożąc go obustronnie przez t. Wówczas otrzymamy po lewej stronie v razy t, natomiast po prawej stronie zostanie s, czyli droga, odległość, którą chcemy policzyć. No to liczymy. S to się równa. W miejsce literki v wstawiam sto dziesięć kilometrów na godzinę, w miejsce literki t wstawiam dwie i pół godziny. Po wymnożeniu otrzymujemy dwieście siedemdziesiąt pięć kilometrów. I to jest odpowiedź do tego przykładu.